Ameryka po polsku łączy się z właścicielką chyba najsłynniejszej apteki w Polsce, Monika Kabulak po drugiej stronie ekranu. Cześć Monika.
Witam Cię, Karolina.
Staliście się słynni, rzeczywiście bardzo wiele mediów o was pisało, pokazywało was. Mieścicie się pod Warszawą w Ząbkach i apteka zasłynęła tak naprawdę dobrym uczynkiem i bardzo fajną akcją, którą zrobiliście w związku z sytuacją, która została nas wszystkich, zarówno po tej stronie oceanu, jak i po tamtej, na całym świecie, czyli mówimy o pandemii koronawirusa. Powiedz, jak wpadliście na ten pomysł, bo z tego, co się orientuję, to pomysł wcale nie był taki nowy, tylko rozszerzyliście trochę działanie.
No właśnie, dokładnie.
Powiedz, o co chodzi.
Chciałam podkreślić, że to nie był zupełnie nowy pomysł, bo jest to coś, czym się zajmujemy od 10 lat. I w momencie, kiedy pandemia koronawirusa się rozszerzyła, postanowiliśmy po prostu poszerzyć swoją działalność i pomóc ludziom jak gdyby w szerszym zakresie, tak? Nie jest to nowe działanie. Sytuacja wymagała tego, żeby pomóc większej ilości osób i stąd się wziął pomysł, żeby ogłosić i dla naszych znajomych, dla ludzi, którzy nie mogą jak gdyby na co dzień być ze swoimi dziećmi, żeby mogli pomóc im w jakiś sposób, tak? To jak gdyby główne to była taka myśl tego.
Dowozicie leki dla osób potrzebujących, w dodatku robicie to za darmo. I to jest, bo tak naprawdę mówimy o tym, a nie powiedziałyśmy dokładnie, o co chodzi.
Zgadza się.
Powiedz, jaka jest generalnie sytuacja, chciałam zapytać, w aptekach, w waszej aptece i czy są tłumy ludzi, czy staracie się jakoś przyjmować, nie wiem, jednego klienta za jednym razem? Jak wygląda w ogóle i co ludzie kupują teraz?
To znaczy, wiesz, pierwsze 2-3 dni rzeczywiście była panika i tych pacjentów było bardzo dużo. Wzrosła ilość ich, myślę, że trzykrotnie, czterokrotnie w porównaniu do poprzednich dni. Natomiast w tej chwili, jak myślę, że jest sytuacja opanowana, dlatego że ludzie zaczęli jak gdyby bardzo rygorystycznie przestrzegać zasad, które rząd nasz wprowadza. Więc tak, środki bezpieczeństwa są pozachowywane zarówno po stronie klientów, jak i po stronie aptek, sklepów. Ludzie mądrze podchodzą do okienka. My nie wpuszczamy pacjentów do okienka, znaczy do środka, do apteki, obsługujemy ich przez okienko. I pacjenci wiedzą, że mają nie podchodzić jeden za drugim, nie są to tłumy, wręcz jak dzwonią do apteki, aby zamówić leki, żeby nie było takiej sytuacji, że przychodzą, czegoś nie ma i tych wizyt w aptece musi być tam więcej, tak, żeby zrealizować zamówienie. Więc dzwonią najpierw, zamawiają, wręcz pytają, czy można teraz przyjść, czy później, czy jest tłum, czy jest kolejka. Więc pacjenci rzeczywiście przychodzą przez cały dzień, ale jest to rozłożone równomiernie, kolejek nie ma. No, co do leków wykupowanych, To, co jest zalecane, witamina C, paracetamole, cynk, takie generalnie leki wzmacniające odporność plus leki przeciwwirusowe. Na pewno trzeba wspomnieć tutaj też o tym, że ponieważ jest sytuacja niepewna i był jak gdyby podniesiony krzyk, że nie wiadomo ile to potrwa i może zabraknąć leków, no to też wzmożyła się sprzedaż leków takich przyjmowanych na stałe przez pacjentów. Natomiast uważam, że po tym takim pierwszym tygodniu takiej paniki totalnej uspokaja się to i ludzie mądrze zaczynają podchodzić do tematu i zostają w domu, przestrzegają zasad. Myślę, że jeżeli będzie tak dalej, to jestem dobrej myśli, że szybko uporamy się z tym wirusem.
A czy jest tak, że jakichś leków w Polsce brakuje?
Na pewno środków dezynfekujących, aczkolwiek no, odkąd myślę, że ta sytuacja związana z koronawirusem trwa już około 3 tygodni, tak, już tak na dobre, to tak naprawdę pierwsze środki dezynfekujące, które dotrą, to są myślę na początku przyszłego tygodnia do aptek, więc trochę późno.
A jak z maseczkami? Bo to jest też taki produkt, który jest
No właśnie, maseczki staramy się sobie radzić. Myślę, że tutaj pokazuje jak zwykle polska pomysłowość, jak sobie radzić w sytuacjach, kiedy nie ma czegoś, <laughs> czegoś nie możemy kupić. Okazało się, że bardzo dużo szwalni przerzuciła się na szycie bawełnianych maseczek z wkładami fizelinowymi, bez wkładów filizinowych, potrójnych, różne rodzaje tych maseczek się pojawiło na rynku. No i my oczywiście takie maseczki też sprzedajemy, instruując pacjentów, że mają je każdorazowo po powrocie do domu wyprać, wyprasować, żeby je zdezynfekować. W jakiś tam sposób na pewno to chroni, mimo że to nie jest sprzęt specjalistyczny, ale na pewno pomaga, żeby ten wirus się nie rozprzestrzeniał.
Dowozicie, wrócę jeszcze do tematu, od którego zaczęłyśmy, czyli o tym, dlaczego Ale Apteka, bo tak właśnie nazywa się apteka, której jesteś właścicielką, stała się słynna. Dowozicie leki dla seniorów, ale także dla osób, które są na kwarantannie, czyli mają podejrzenie wirusa, koronawirusa.
Tak. Tak.
Powiedz mi, w jaki sposób wy się zabezpieczacie, bo przecież macie kontakt z osobami, które potencjalnie mogą taki wirus mieć.
To tak nie wygląda. Osoby, które są na kwarantannie, płacą nam za leki przelewem.
Mhm.
My te leki kompletujemy, pakujemy w paczkę i zostawiamy na przykład na ogrodzeniu albo pod drzwiami. <laughs> Osoba jest informowana telefonicznie, że leki są już gotowe, czekamy, aż ktoś wyjdzie.
Mhm.
Nie ma kontaktu bezpośredniego, więc nie ma żadnego niebezpieczeństwa.
To jest bardzo fajna akcja i myślę, że też wiele wśród tych wielu negatywnych informacji, które docierają do nas zewsząd, to właśnie takie informacje tej pomocy takiej, którą choćby wy właśnie oferujecie, ale także pomocy, którą możemy zauważyć, nie wiem, na mediach społecznościowych. Ludzie mówią, że mogą pójść po zakupy dla sąsiadów, którzy są starsi i tak dalej. Ja myślę, że to są takie fajne informacje, które dodają nam otuchy, więc dzięki Wam za to, właśnie za te dobre informacje i za takie działania.
Ja przede wszystkim chciałabym jeszcze zachęcić wszystkich do tego, żeby sobie pomagali, chociaż tych aktów naprawdę pomocy dookoła jest dużo i ludzie nam bardzo dziękują. Mam każdy telefon, który odbieram i gdzie dowożę towar, to są bardzo wdzięczni ci seniorzy, że to robimy. Natomiast jest wiele u nas akcji, które są jak gdyby godne pochwały, na przykład wspierające malutkie sklepiki, żeby nie robić zakupów w sieci, tylko wspierać te małe biznesy, które w tej chwili padają i ciężko im będzie przetrwać, więc trzymamy za nich wszystkich kciuki, wspierajmy się wszyscy razem.
Dziękuję bardzo. Monika Kabulak, właścicielka Ale Apteki, była gościem Ameryki po polsku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.